Sylwester Wardęga odniósł się do ostatnich medialnych propozycji występu na gali ze strony Federacji Prime. Kasix poinformowała, jaki był powód zakończenia współpracy ze stroną sprzedającą klucze do gier. Wystawiony na sprzedaż sygnet Federacji Fame miał nigdy nie zostać wręczony, a Wiewiór odnosi się do spekulacji łączących go z tamtą aukcją. Policja w Krakowie poinformowała o oszustwie na ponad 170 tysięcy złotych metodą na kierownika kopalni węgla w Kambodży. Zacznijmy od głównego tematu, ponieważ Sylwester Wardęga odniósł się do pojawiających się w przestrzeni medialnej propozycji ze strony Federacji Prime. Całkiem niedawno pokazywałem wam dwie wypowiedzi włodarza Federacji Prime Arka Tańculi. Pierwszą w czasie podcastu, gdzie odniósł się do słów z ostatniego vloga Druida, gdzie ten zasugerował chęć za kilka następnych miesięcy ponownego występu Federacji Freakowej i m.in. wymienił Prime. Wtedy ze strony włodarza Prime padło hasło, że chcą Sylwestra u siebie i są w stanie się dogadać, zaproponować atrakcyjne warunki, czy nawet podzielić się zyskiem z gali. Temat powrócił w czasie wywiadów podczas ostatniej gali i ponownie pojawiła się propozycja atrakcyjnych warunków kontraktu oraz udostępnienia wglądu do sprzedaży kilku ostatnich gal.
Sylwek, my możemy ci dać dostęp do ostatnich 4-5 gal, zobacz, jak to wyglądało.
No i wczoraj w czasie swojej transmisji Sylwester Wardęga odniósł się właśnie do takiej propozycji.
Czy ja zawalczę na Prime? Nie wiem. Musimy pogadać. Widziałem, że tam Tańcula proponował ciekawe warunki. Miałbym co na giełdę wrzucić. <laughs> No, a teraz na giełdzie jest dosyć ciekawa sytuacja.
Na tym jednak zakończyła się wypowiedź Sylwestra w tym temacie, nie został on dalej rozwinięty, więc chęć rozmów jest z dwóch stron, więc być może styczniowa gala Prime będzie powrotem do oktagonu Sylwestra, co zdecydowanie najciekawsze byłoby z perspektywy programów, zainteresowania występem, no i oczywiście sprzedaży. Ostatnio Prime sprzedał ponad 100 tysięcy pay-per-view, no i pojawia się pytanie, czy z Druidem byliby w stanie powoli zbliżać się w stronę Federacji Fame, która ogłaszała sprzedaż na poziomie 300 tysięcy. Wystawiony na aukcję sygnet Federacji Fame ma nie być sygnetem mistrzowskim, a jego prototypem. Wczoraj tak naprawdę nie działo się dużo w sieci, więc mamy kilka aktualizacji, w tym do wczorajszego tematu sygnetu Federacji Fame, który został wystawiony na sprzedaż. Głównym pytaniem w całej sytuacji nie był sam fakt sprzedaży, a do kogo on należy i ewentualnie kogo sytuacja finansowa zmusiła do spieniężenia sygnetu będącego pamiątką. Automatycznie wiele osób łączyło to z Wiewiórem, ale tak jak pokazywałem wam wczoraj, informacje znajdujące się na sygnecie różniły się od tego, który otrzymał Wiewiór, no i postanowił on również odnieść się do tego tematu.
Siemanko, od wczoraj w internecie lata to, czyli sygnet z Fejmu na sprzedaż i moi drodzy, nie jest to sygnet z Fejmu, tylko to jest kiepska imitacja, w której nawet napisy są źle zrobione. Ktoś sobie zrobił takiego fejka, no i niestety też ktoś dał się zrobić w chuja, bo mianowicie Push Barber to kupił. Słuchajcie, pisałem z Push Barberem i on mówi, że to nie jest podróba, tylko po prostu to jest inny sygnet.
który nigdy nie wyszedł na światło dzienne, że też został zrobiony dla Fejmu przez tą samą firmę jubilerską, ale po prostu nigdy nie wyszedł na światło dzienne. Nie wiem, jak jest na 100%, ale tak mówił Push Barber, tak mu w Lombardzie mówili, więc tak może być.
No i stwierdzenie, że nigdy nie został on wręczony przez federację, wyjaśnia brak informacji o wspomnianym sygnecie w sieci. Ciężko trafić na jakiś trop, kto mógłby go otrzymać. Wspomniany Push Barber, który poinformował, że go nabył, przekazał fakty wykonane przez tą samą pracownię złotniczą Nix. Wygląda tak samo z tą różnicą, że u Wiewióra jest 80 kg, a na moim 84 kg. Wiewiór z drugiej strony ma napis Fame 20, ja mam napis Fame 2023. Turniej był w 2024 roku, więc zgaduję, że może Fame miał pomysł wcześniej na turniej 84 kg, a finalnie zrobili 80 kg, stąd te dwa pierścienie. Nie jest to jednak koniec przekazów, ponieważ kilka godzin przed tamtym komunikatem Push Barbera Arek Tańcula na swoim Instagramie poinformował: Push Barber nie chce ci psuć humoru, ale to nie jest sygnet mistrzowski Wiewióra, ale marny prototyp, który został odrzucony przez Federację Fame MMA. Wracając jeszcze na chwilę do Push Barbera, to udostępnił następnie korespondencję z pracownią złotniczą Nix, gdzie pojawia się z ich strony zdanie: dzień dobry, tak było coś takiego zrobione. Pozostaje więc czekać na ewentualną wypowiedź kogoś z Federacji Fame, która odpowie na pytanie, w jakim celu był zamówiony ten konkretny sygnet Fame i ostatecznie w jaki sposób trafił do sprzedaży po 2 latach. Zmieniamy temat, ale ponownie będzie to aktualizacja, ponieważ Kasix wyjaśniła przyczynę zakończenia współpracy ze stroną sprzedającą klucze do gier. Dzisiaj wstęp odpuścimy, natomiast przypominając informację z uzupełnieniem przedwczorajszego komunikatu streamerki, tutaj cytując, oficjalnie zakończyłam współpracę z firmą K4G. Nasze wizje na temat przyszłości strony i projektu znacząco się różniły. Komunikat więc był bardzo ogólny i wzbudzający spekulacje, jaka była tak naprawdę przyczyna zakończenia tej współpracy. No i wczoraj w czasie transmisji Kasix przekazała, że po burzliwym okresie współpracy, po wycofaniu z oferty losowych kluczy, uznała, że już będzie dobrze. Natomiast firma po usunięciu skrzynek z losowymi kluczami postanowiła wprowadzić inny produkt.
Wprowadziła inny produkt, czyli tak zwane fragmenty. I logika tych fragmentów wydaje mi się być jeszcze gorsza niż te losowe klucze, tak szczerze powiedziawszy.
Kasix poinformowała, że w reakcji na taki ruch firmy, której była ambasadorką, poprosiła w poniedziałek o rozmowę i zadała pytanie, dlaczego nie powiedzieli jej o planach wprowadzenia wspomnianych fragmentów. W odpowiedzi usłyszała, że nie widzieli takiej potrzeby. Po usłyszeniu wyjaśnienia, czym jest ten produkt, uznała, że nie zamierza przyjmować kolejnego ciosu za firmę, która nie chciała nawet poinformować ją o planach wprowadzenia nowego produktu, pomimo tego, że w ostatnim czasie ich broniła i przyjęła wizerunkowe ciosy.
Więc uznałam, że w trybie natychmiastowym kończę tą współpracę. A akcja charytatywna, którą robimy w ramach schroniska, nie jest formą wybielania się, jak też niektórzy mi już na Instagramie zarzucali, że jak jest dramat, to trzeba dać na pieski. A jest to część tej współpracy, która miała być w ramach akcji z K4G.
I chciałam mimo wszystko ją kontynuować, bo był to ważny element mojej współpracy z nimi.
No i w czasie tej wypowiedzi pojawiła się wiadomość na czacie, którą streamerka przeczytała, że jeśli wcześniej wiedziała, iż te klucze są zjebane, to dlaczego mówiła coś innego? No i tutaj streamerka odpowiedziała, że powtórzy się jeszcze raz, nie ma żadnego problemu do kluczy, ogólnie po prostu jako kluczy, jeśli ktoś kupuje sobie w tej formie właśnie grę. A następnie przedstawiła, czym są wspomniane nowo wprowadzone fragmenty, przez które zrezygnowała z współpracy.
Mam zastrzeżenie do tego, że kupuje się fragment gry, której jeszcze nie ma. Musisz zebrać kilka fragmentów tej gry i najprawdopodobniej będą ci się powtarzać te fragmenty, bo musisz zebrać jakieś puzzle. Do tego zakupu dostajesz losowy klucz i kij wie, kiedy i co dostaniesz. Do tego mam zastrzeżenie.
Siema.
Tak więc sytuacja jest już zapewne po prostu zakończona. Współpraca nie wyszła na dobre Kasix, jednak decyzja o zakończeniu współpracy po wprowadzeniu kolejnej losowej rzeczy na tą stronę zapewne uchroniła ją przed kolejnymi kontrowersjami. Niestety nikomu nie udało się uchronić kobiety z Krakowa, która straciła 173 tysiące złotych metodą na kierownika kopalni węgla w Kambodży. Kolejny dzień i kolejna informacja, nazwijmy to ku przestrodze po wczorajszym przekazie o zhakowaniu konta na Twitterze europosłanki Zajączkowskiej, chociaż w tym przypadku sytuacja jest dużo bardziej poważna w skutkach. Chociaż z perspektywy internetu ciężko uwierzyć w to, że taki scenariusz oszustwa zadziałał skutecznie przez dłuższy czas. Wczoraj na profilu Komendy Miejskiej Policji w Krakowie pojawił się post zatytułowany 173 tysiące złotych straciła kobieta oszukana metodą na kierownika kopalni węgla w Kambodży. Policja zamieściła również rzut ekranu korespondencji, która prawdopodobnie jest elementem po prostu przyciągnięcia wzroku i zwrócenia uwagi na wpis, mający być przestrogą. Możemy na nim przeczytać korespondencję dwóch osób, tutaj cytując: Cześć, cześć, co słychać? Kim jesteś? Jestem dyrektor kopalnia diamentów Kambodża. Natomiast szerszy opis tej sytuacji pojawił się na oficjalnej stronie policji, gdzie możemy przeczytać: 4 października bieżącego roku do komisariatu policji nr 7 w Krakowie zgłosiła się 51-letnia kobieta, mieszkanka Krakowa, która padła ofiarą oszustwa. Z informacji przekazanych policjantom wynikało, że kobieta na początku lipca bieżącego roku na jednym z portali internetowych poznała osobę podającą się za wdowca, obywatela Polski mieszkającego obecnie w Kambodży i pracującego jako kierownik nadzoru w kopalni węgla. Według relacji kobiety oszust w trakcie wymiany z nią korespondencji powiedział jej, że w jego kopalni doszło do eksplozji, a firma, w której jest zatrudniony, musi niezwłocznie opuścić Kambodżę. Zapewniał, że z racji nietypowego powrotu pilnie potrzebuje pieniędzy, a kiedy tylko uda mu się odebrać córkę z Londynu, to przyjedzie z nią do Polski i od razu odda kobiecie pieniądze. No i niestety historia oszusta wzbudziła współczucie kobiety i po 10 dniach od pierwszego kontaktu zrobiła pierwszy przelew, a po kilku dniach wykonała kolejne. Argumentami był koszt niezbędnych do powrotu do Polski dokumentów, potem Konto tego rzekomego kierownika kopalni, a na potwierdzenie miał wysyłać różnego rodzaju zdjęcia dokumentów czy też biletów lotniczych. Natomiast jak informuje dalej policja, kiedy mieszkającej w Krakowie kobiecie skończyły się oszczędności, wzięła pożyczkę w banku, a po czasie jednak ciągłe prośby o wykonanie przelewu spowodowały, że kobieta zorientowała się, iż padła ofiarą oszustów. Wróćmy jeszcze na chwilę na koniec do transmisji Sylwestra Wardęgi, a bardziej to jego osoby, ponieważ powstał materiał, że zniszczył mały kanał na YouTubie. Bardzo krótka informacja, natomiast pokazująca z jednej strony, jak działa algorytm YouTube'a, a z drugiej, jak skutecznie rozegrali finalnie sytuację z druidem autorzy kanału. W skrócie, jakiś czas temu w czasie transmisji Sylwestrowi na stronie głównej YouTube'a wyskoczył film kanału, który nigdy wcześniej nie widział. Zdecydowanie małego kanału posiadającego ponad 3000 subskrypcji o nazwie Sailing Owka i tematyce żeglarskiej oraz jachtów. Druid następnie, oglądając materiał zatytułowany Jak YouTube zmienił nasze życie, po prostu o historii rozwoju ich kanału, stwierdził, że jeśli kogoś interesuje kanał lub po prostu chce, to może zostawić subskrypcję i zrobić autorom niespodziankę. Finalnie w jedną noc przybyło im 500 subskrybentów oraz mnóstwo komentarzy od widzów zachęcanych do tego przez druida, mających sugerować, że ruch wygenerowany jest przez Mamona. No i podczas zachęcania do zostawienia subskrypcji oraz właśnie takiego komentarza pojawiło się również stwierdzenie, że po prostu jeśli autorzy kanału chcą, żeby zobaczył ich kolejny film, to powinni nagrać materiał, że Wardęga zniszczył im kanał, bo są to po prostu puste subskrypcje.
Dlaczego takie wataha? Mamon ma być. <laughs> Pozdro od Mammona, pozdro od Mammona. Pozdrawiamy od Mammona.
Bardzo dziękujemy całej społeczności za tą super niespodziankę. Było tak, jak przewidzieliście. W sobotę rano obudziliśmy się i kompletnie nie wiedzieliśmy, co się wydarzyło i kim jest Mamon i co on ma wspólnego z naszymi filmami. I dużo czasu zajęło nam wyjaśnienie tego wszystkiego. A pana Sylwestra zapraszamy na pokład. Może będzie chciał spróbować, jak to jest żeglować i wciągnie go to tak jak nas. Jeśli nie widzieliście pełnego odcinka, jak zaczynaliśmy nasze filmy na YouTubie, to zapraszamy kliknąć w ten kafelek.
Zdecydowanie więc musiał być to ciekawy poranek, kiedy autorzy kanału wstali, zobaczyli duży przyrost subskrypcji, a następnie bardzo dużo jak na taki kanał komentarzy sugerujących, że cały ruch został wygenerowany przez widzów Mamona. No i następnie, tak jak wspomnieli, zaczęli zapoznawać się z jego twórczością i szukać powiązań z tą sytuacją. Natomiast wy prawie codziennie rano nie musicie szukać nowych informacji po sieci, bo wystarczy, że wejdziecie tutaj na ten kanał, ponieważ prawie codziennie po godzinie 5 rano macie takie materiały. Wczoraj nie działo się dużo, ale udało się jakoś tutaj urzeźbić cały film. W tym miejscu śla się miniatura z wczoraj, do której oczywiście również was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie lajka, oczywiście subskrypcję, jeśli nie macie, jesteśmy bardzo blisko 50 tysięcy. Miłego dnia, do jutra, siema.